Witam Was serdecznie, widzowie, z tej strony Wilcza Rybka. Zapraszam Was do oglądania mojej nowej serii w tematyce akwarystyki oraz w późniejszym czasie wędkarstwa, o czym niedługo podam informację. Zaczniemy na temat podstawowych rzeczy, czyli wyboru akwaria, filtra i tego, co jest potrzebne do życia rybkom. Więc tak, jak widzicie przed sobą, ja posiadam w tym momencie trzy akwaria. Ten akurat jest około 200-litrowy, drugi 120 i trzeci taki bardziej a la kotnik, malutki 25-litrowy. Oczywiście niedługo będzie 400, ponieważ jak widzicie ilość skalarów, jaką już posiadam, będzie wymagała większego zbiornika. O tym powiem w następnych odcinkach. Kwestia wyboru akwaria to jest kwestia tego, co chcecie w nim trzymać. Standardowo patrząc, zapewne nie minie chwila, a po kupnie akwarium zapragniecie mieć skalary. O właśnie, te, które widzicie na samym środku. A te rybki potrzebują jednak dużo miejsca. Kiedyś o tym ludzie nie myśleli. Miałem 20 lat temu z 3 sztuki po 200 litrów i wtedy nikt nie myślał o tym, że rybka potrzebuje miejsca. Teraz jednak jest to wszystko przeliczone, odpowiednia jakość wody, pH, twardość wody, o tym trzeba teraz pamiętać, żeby rybki dobrze żyły, nie żyły w stresie, a to podstawa. Więc jeżeli chcecie mieć przykładowo skalary, to polecam kupić od razu 200 litrów bądź większy zbiornik, ponieważ jeżeli kupicie mniejszy, a będziecie mieli skalary, to że tak powiem, kupicie kolejne akwarium. Tak w sumie było i u mnie, więc kwestia rybek. Przykładowo gupiki nie potrzebują tyle miejsca, jako że są małymi rybkami, więc akwarium może być te 100-litrowe 60 przykładowo do małej ilości tych rybek. Tak, tu widzicie, w tym zbiorniku jest 200 litrów plus minus. To jest akurat akwarium pod wymiar robione. Ogólnie rzecz biorąc, w takim akwarium powinno znajdować się nie więcej niż tam dwie pary dorosłe skalarów. Oprócz tego tam oczywiście mogą być też inne rybki mniejsze.
Ale jeśli chcecie mieć, żeby skalar ładnie rósł, długo żył, polecam od razu automatycznie kupić dwusetkę bądź większy. To jest także kwestia tego, <laughs> gdzie możecie to wsadzić, to akwarium, nie? Kwestia pomieszczenia, żeby to osadzić. Skalary rosną do 15 cm, 20, 25, w zależności od gatunku tych rybek. Ale te 200 litrów minimum musi być. Oczywiście w tej chwili, jak patrzycie, na przykład te są akurat dość młode. Ten osobnik, który właśnie teraz akurat płynie, na środku ma około 5-6 miesięcy. A patrząc na całość, gdzie skalary żyją do 15 lat, no to sami zauważcie, że to jednak będą dość pokaźne ryby. Jeśli chodzi o oświetlenie, to jest tego na rynku bardzo dużo. Ja ogólnie używam LEDowych lamp. Moje są <clears throat> o mocy 14 W, dwie sztuki. Oczywiście w zależności od pokrywy, czy w ogóle chcecie mieć pokrywę, można osadzić tego więcej, ale na 200 litrów takie dwie lampy wystarczą. Ja polecam Wam wybrać właśnie taką lampę, która ma właśnie te trzy tryby: tryb dzienny, wieczorny i nocny, czyli ultrafiolet. Nie wiem, czy później mi się da radę to sfilmować na tym ultrafiolecie, ale to Wam pokażę w jakimś filmiku bądź shorcie. Na temat tych lamp, jeśli chodzi o markę, to jest praktycznie rzecz biorąc nieistotne. Bo rzecz biorąc jest to taka ala jarzeniówka z paskiem LEDowym o różnej barwie bieli. Ja posiadam akurat barwę bieli 7000, czyli to jest to zimne światło. I takie jest chyba najlepsze, bo przez to, co zaobserwowałem, jak rosną rośliny, jest odpowiednia jakość do tego. W sumie każda roślinka dobrze szybko rośnie i taką także polecam, bo mam w mniejszym akwarium o mniejszej mocy i zauważyłem około 20-30% mniejszy wzrost samych roślin, więc a cenowo wahają się, no podobne ceny są, więc Jak już kupić, to lepiej kupić właśnie taką 14 bądź 12 W. Jedno na początek, można oczywiście dokupić drugą sztukę, tu nie jest z tym problem. Można je podłączyć pod Wi-Fi i uruchamiać ją na przykład tak ja uruchamiam z automatu. Ustawiony jest tryb rano, wieczorem, ilość godzin w ciągu dnia. Pokrywę to mówię, to jest kwestia tego, jakie będzie duże akwarium i gdzie będzie postawione. I oczywiście, czy macie jakieś zwierzaki w mieszkaniu, nie? Akurat ja mam dużego kota, więc pokrywa jest akurat niezbędna. Zaraz Wam pokażę. Tu akurat także pod zamówienie jest pokrywa, nie wiem czy dobrze widać, pokrywa akurat Aquaela. Posiadają dość dobrej jakości te pokrywy, cenowo też nie jest jakiś kosmos, więc na każdy portfel będzie ok. Są także inne marki o wiele droższe, ale jeśli chodzi o wykonanie, jest praktycznie rzecz biorąc to samo. Z tyłu są wypustki, z których można odciąć do węży. Do oświetlenia pod kable są oznaczone miejsca. <clears throat> Może pokażę od razu. Tak to wygląda z tyłu. Tu akurat jest ta część, ta prostokątna, częściowo wycięta pod węże, ponieważ posiadam akurat tutaj dodatkowo filtr kubełkowy, który jest akurat po kilku testach chyba najlepszym rozwiązaniem. Raz, że jest praktycznie mało zajmuje miejsca w akwarium, bo jest tylko jedna dysza, która odprowadza wodę. Mam ją akurat po lewej stronie, tam w rogu, przy grzałce. A jak tu spojrzycie w górę, mam to przymocowane na takich dwóch wczepach. Na rurce jest nawiercone są otwory, oczywiście samorobnie. I jest zrobiona z tego deszczownica, która doprowadza wodę. Jeśli chodzi o filtry, <clears throat> na rynku jest ich dość duży wybór i także duża opcja cenowa na każdy, że tak powiem, portfel. Najlepszą marką filtrów kubełkowych jest Eheim niemiecki i JBL. Na 200 litrów do 400 litrów to już taki jest koszt wydatku około 700 do 1400 zł, więc to już jest dość sporo.
Patrząc na przykład na samą cenę akwarium, jeżeli można sobie zamówić. Nie mówię o kupnie w sklepie, potem wiadomo, że my jak kupujecie w sklepie i jest pod nazwą akwarystyka, to od razu automatycznie płacicie od 100 do 200% więcej, więc najlepiej zamówić sobie nawet u zwykłego szklarza akwarium i zapłacicie o wiele mniej. Jeśli oczywiście będziecie chcieli jakiejś pomocy, to proszę pisać w komentarzach, to pomogę, gdzie można zrobić, czy w jakiejś miejscowości akwaria, to nie ma problemu. Akurat ze szkłem też akurat mam dużo do czynienia, więc zawsze mogę pomóc. A obudowy to mówię kwestię tego właśnie, jak zrobicie akwaria. Obudowy przeważnie, jeżeli możecie kupić sobie praktycznie co 5-10 cm i tak samo na szerokości, więc przeważnie dobieracie sobie akwarium pod taką obudowę, która jest dostępna do zamówienia. No ponieważ potem możecie mieć problem, chyba że po prostu nie chcecie mieć pokrywy na akwarium, co jest lepszym efektem ogólnym, ale jeżeli mówię, macie zwierzątka typu kot czy pies, to możecie się zdziwić, jak was nie będzie w domu. Jeśli chodzi o ten filtr kubełkowy, ja posiadam akurat polskiego producenta, jest bardzo dobry. Jest to firma Aquanova. Ja posiadam akurat filtr NCF 1200, on jest od 200 do 400 litrów przepływu wody na godzinę, więc dobierajcie sobie zawsze tak, żeby minimalna wielkość odprowadzania i doprowadzania wody była taką, jaką macie wielkość akwarium. Czyli jak ja mam na przykład 200, to filtr mam od 200 wzwyż. Ponieważ jeżeli <clears throat> mielibyście ten filtr 200-400 litrów, akwarium 400, to nie ma opcji, żeby ogarnął tą wodę. Musielibyście dodatkowo dać drugi bądź nawet i trzy filtry, żeby wam oczyściły wodę, nie? Szczególnie przy liczbie rybek większej niż gdzieś 10-15 sztuk. Jest praktycznie non-stop sprzątanie tego akwarium, więc zawsze wybierajcie filtr od minimum do waszej wielkości akwaria. Co do tej Aquanovy, przetestowałem ją przez ponad 2 miesiące. Jeśli chodzi o wykonanie, ogólnie rzecz biorąc jest to samo co na przykład w JBL-u. Na przykład tak jak mój kosztuje od 400 do 600 zł, nawet dostaniecie za 300, w zależności gdzie. Oczywiście nie mówię o sklepach akwarystycznych, tylko zamówione przez sieć, czy tam na przykład przez Allegro.
Jedyną różnicą między na przykład takim Aquanovą czy JBL-em jest taka na przykład, że jest zapięcie. W JBL-u czy Eheimie zapięcia są przeważnie metalowe, wczepy także metalowe, z lepszego materiału wykonane. A na przykład Aquanova do tego modelu NCF 1200 posiada plastikowe wczepy, więc przy otwieraniu zbiorniczka trzeba bardzo uważać, to samo przy zamknięciu, ponieważ jeżeli oderwie się wczep, część trzeba zamówić, a bez filtra rybki raczej nie będą długo żyły. Ale jeżeli sumiennie będziecie czyścić ten filtr powoli, spokojnie, to bez problemu możecie go wziąć, a cenowo do JBL-a to jest 300% różnicy. Eheima też praktycznie, w zależności też jaką moc ma silnik, jaki jest głośny. Mój na przykład jest ultra cichy, chyba nawet słyszycie, słychać tylko i wyłącznie deszczownicę, filtra nie słychać, a takie filtry ultra ciche tylko posiada JBL. Eheim są o wiele głośniejsze, tylko że oczywiście tam jest materiał bardzo dobrej jakości. Jeśli chodzi o silniki, to w każdym jest to samo i nie trzeba patrzeć, czy to jest właśnie JBL, czy Aquanova polska firma, czy Eheim. Ja polecam Wam z czystym sumieniem Aquanovą. Dostaniecie dobrej jakości filtr w cenie słabego JBL-a, a naprawdę nie ma żadnej różnicy, tylko i wyłącznie zamykanie pokrywy. Tu trzeba tylko uważać. Ja już ją wielokrotnie otwierałem i zamykałem i na razie żadnego uszczerbku nie widziałem, więc spokojnie mogę Wam to polecić. Oczywiście dodatkowo można mieć napowietrzacz, akurat ja mam go wyłączone, czasami go używam spod tej dolnej płytki szklanej, wypływa dla kirysków powietrze, bądź dodatkowa taka właśnie dmuchawa. Akurat ona jest chyba Aquaela, także to jest jako filtr. Ja go bardziej używam jako napowietrzacz, ponieważ mam dużo zbrojniczków, które potrzebują tego tlenu i nurtu, tak jak mają w naturze. I próbuję im zrobić coś takiego właśnie, żeby miały taką rzekę. Co do tych zbrojniczków, to w kolejnych odcinkach sporo się o tym dowiemy, ponieważ dość ładne okazy zdobyłem, które rzadko występują w sklepach akwarystycznych, więc będzie na to osobny odcinek. Co do akwarium, to także grzałka z termostatem. Tego jest multum na rynku.
Zwykłe są automatyczne, czyli do 25 stopni. Nic po prostu się z tym nie robi, wpada się do wody, do prądu i cały czas trzyma tą temperaturę, oczywiście do ilości akwarium, jakie macie, pojemności. Przeważnie w opisie grzałki jest napisane, do ilu litrów ogarnie temperaturę, ponieważ jeżeli kupicie małą grzałkę, będziecie mieli, która ma do 100 litrów, macie akwarium 200 litrów, to ona będzie się uruchamiała rzadziej, chociaż ma w termostacie 25 stopni, ale ona będzie brała temperaturę otoczenia w pobliżu jej, więc na drugim końcu akwarium możecie mieć nawet 23 stopnie. Chyba że wprowadzicie coś takiego właśnie jak ja mam, ten nurt rzeki, z drugiej strony są dodatkowy filtr, który cały czas robi cyrkulację tej wody, więc termostat w grzałce cały czas wyłapuje, jaka jest w danej chwili temperatura. Akurat moja grzałka jest od 20 chyba 2 do 32 stopni, ze względu na to, że właśnie też tutaj jest tarło skalarów, więc one potrzebują czasami wyższej temperatury, dlatego też w tym akwarium nie posiadam gupików, które nie lubią aż takich temperatur, o czym także powiem w następnych odcinkach. Jeśli o akwarium, to jeszcze dodatkowo gadżety. No, tego jest ogólnie sporo, to jest dość <laughs> drogie hobby. Termometr możecie kupić sobie zwykły, ja preferuję te zwykłe rtęciowe. O, jest on tutaj, jest najbardziej dokładny. W małym akwarium mam przyklejany i ogólnie rzecz biorąc nie jestem z niego zadowolony, ponieważ 3 razy sprawdzałem go właśnie z takim termometrem i pokazuje błędną temperaturę, a tam przykładowo o 1,5 stopnia czy o stopień, w zależności jakie ryby, a macie ich dużo gatunków, które mają różną temperaturę, więc trzeba uważać i polecam ogólnie ten rtęciowy. One są tam w kwestii 9-10 zł za sztukę, więc tutaj akurat nie będzie problemu. To jest dość tania sprawa, jeśli chodzi o dodatki. Napowietrzacz też, mówię, nie musi być konieczny, jeżeli macie sama... O właśnie, akurat się zgasiło światło, to jest z automatu zrobione. Już momencik podłączę.
O, wróciło wszystko do normy. Ja mam akurat tak ustawione, że od rana, <clears throat> od godziny 5:30, tak jak wstaję, do 12 jest tryb, że tak powiem, wieczorny. Od 12 do 20 ogólnie rzecz biorąc jest bardzo jasno w pomieszczeniu, więc światło jest zgaszone i dopiero później odpala się z powrotem. I oczywiście na noc jest także wyłączone, więc to możecie sobie albo podłączyć pod gniazdko czasomierz, jakieś urządzenie, czy do gniazdka podłączyć pod światło. Po prostu z automatu będzie się włączało się samo i włączało. Albo podłączyć, tak ja mam na przykładowo przez Wi-Fi i dostajecie automatycznie informację na telefon. To jest też dobra sprawa, jeżeli jesteście na wakacjach czy coś, to macie zawsze pełną kontrolę nad akwarium. To samo się dotyczy na przykład jedzenia. Są także takie gadżety, które same karmią rybki. Tak samo właśnie urządzenia, które monitorują stan temperatury. A pozostałe rzeczy jak filtr, to automatycznie jak macie podłączone to na przykładowo przez Wi-Fi do aplikacji, to pokazuje Wam, czy on ogólnie działa, czy nie, więc nie jest potrzebna żadna kamerka i nie musicie się bać, że rybki się ugotują, czy nie mają włączonego filtra. To tak w skrócie to będzie chyba wszystko. Po południu będą kolejne prawdopodobnie filmiki, jutro także, więc zapraszam Was do oglądania. Oczywiście zapraszam Was do łapek i do subskrypcji tego kanału. Będziemy po kolei omawiać rybki, które rybki mogą żyć z innymi. I to, co ogólnie w komentarzach dacie, żeby było nakręcone, to oczywiście nie będzie problemu, żeby zrobić jakiś film, który Wy chcecie. Więc to będzie chyba wszystko. To do zobaczenia wkrótce i łapki w górę. Dziękuję.